Witam wszystkich serdecznie w balonikach. Dzisiaj gramy sobie taką nocną mapkę i zagramy hardkorowo na trzy małpki. Tylko trzy małpki. Zacznijmy sobie od bumeranga. Także będziemy rozwijać bumeranga. Dajmy mu ulepszenia. Eee, hmm, trzy małpki. Dajmy sobie naszego strzelca. Dajmy go tutaj. No i puszczamy i zobaczymy, jak będzie szło. Mam nadzieję, że to ugram. I robimy taki challenge może bez głównego bohatera, co? Zobaczymy, czy damy radę. Gramy na easy, także ja bym chciał zobaczyć, czy mi to wyjdzie na easy. I rangi dalekiego zasięgu, jako że będzie tych małpek mało, to ja bym chciał to zrobić właśnie w ten sposób. A trzecią naszą małpką, którą bym chciał tutaj dać, to będzie ninja. I zobaczymy, czy będzie to wykonalne, powiem wam, bo jestem bardzo ciekawy, czy to się w ogóle ma prawo udać na easy, na trzy małpki. Damy ninja, damy go tutaj. Na razie nic nie będziemy upgrade'ować. Eee, snajpera naszego w dolne drzewko pojedziemy, także myślę, że będziemy szykować się do szybkich strzałów powolutku i do jeszcze szybszych strzałów. Na razie sobie lecimy i potem weźmiemy troszeczkę ninja, zrobimy. Na rozproszenie chyba go zagramy, żeby było tak, że on te baloniki potrafi cofnąć. Na razie sobie jakoś radzą. No zobaczymy, czy to się w ogóle uda. A, wiecie co? Problem, bo przecież zapomniałem, że tu chyba będzie Moab na koniec, prawda? A jak będzie Moab, to będzie potrzebne działko, więc co, przegramy? Jak myślicie? Ja nie wiem, powiem wam, nie pamiętam. Gramy rozproszenie. Zagramy kontrwywiad teraz. Na razie niech sobie tam strzelają. Trochę to jeszcze zejdzie, także puścimy sobie następną serię. Zobaczymy, jak to się będzie toczyło. Hmm. Powiem wam, zastanawiam się, czy nie zgapiłem, bo miałem chyba dać działko. Ale trzy małpki, tak? Czyli jedną będziemy mogli sprzedać, prawda? Damy kontrwywiad. I teraz yy, hmm. Klejąca bomba. To nie tutaj na pewno nie. Sabotaż balonów będziemy zbierać. Zrobimy tylko jedno drzewko.
Zobaczymy, jak to pójdzie. I teraz bym zbierał na półautomata, tylko pytanie, czy ja nazbieram. Kurczę, bo on będzie wtedy bardzo, bardzo szybko strzelał, nie? No dobra, na razie zobaczymy. Na razie jest fajnie. To będzie krótki meczyk. Albo się uda, albo się nie uda. No zobaczymy. Oho, patrzcie, co się dzieje, zobaczcie. Ostra zadyma już jest, nie? Ło! Dobra, dają radę jeszcze. Kurczę, dwa i pół tysiąca, nie? Ale wiecie co? Pocisk przeciwpłaszkowy zrobimy. Przełamie się i zrobimy wielki kaliber. Dobra. Zobaczymy, czy to w ogóle jest wykonalne. Jestem bardzo ciekawy. I naszego na... No dobra, na, szuri, na kolczatki będziemy go robić. Zaraz będziemy mieli kolczatki. On będzie rzucał, super. Także będzie coś się działo. No, dadzą radę? Na razie dają radę. Teraz zrobimy gorące rangi i szybsze rangi. I bumerang bioniczny odpalimy za chwilkę. Kurczę, powiem wam, że nie wiem, jak z tym Moabem będzie, bo... Dobra, kamo zbijają, spoko jest. Zaraz damy ten, temu pierwszemu damy. Kurczę, nie wiem, czy mi się to uda wygrać, powiem wam. Jestem bardzo ciekawy, czy nie zwarzywiłem i tego Moaba, czy oni sobie z nim poradzą, czy raczej nie. Nie pomyślałem, powiem wam szczerze, wiecie. Dobra, gramy teraz tak. To na pewno. I tutaj zagramy taktykę Shinobi. Shinobi. Ok, i teraz jeszcze byśmy nazbierali na jeszcze, jeszcze szybsze strzelanie. Ale to trochę zejdzie, także na razie na spokojnie. Gramy, zobaczymy, co się wydarzy. No powiem wam, jestem bardzo ciekawy, czy to w ogóle się uda. Czy ja nie, nie popełniłem błędu na samym początku. Trzy małpki bez lidera na easy. Wprawdzie jest to easy, ale wiecie, mimo wszystko, nie? Zobaczcie, dwa i pół tysiąca. Jakbyście chcieli zobaczyć jakieś challenge, to dajcie znaka w komentarzach. E, może by się udało coś zrobić fajnego. Dajcie jakiś challenge dla mnie i dla Dawida.
To zobaczymy, czy podołamy, czy może, o, może zrobimy coś takiego, że na przykład wymyślcie jakiś challenge, byle nie był, wiecie, jakiś masakratyczny, trudny, bo my dopiero zaczynamy tą grę, tak naprawdę. Wymyślcie nam jakiś challenge i może jak my nie damy rady tego przejść na odcinkach, to dla was zostawimy jakieś kluczyki na przykład na Steama, na jakieś gierki. O, to by było, to by był niezły pomysł, tak mi się wydaje. Jeszcze skonsultuję to z Dawidem, ale wstępnie możemy się tak umówić, że jeżeli wymyślicie nam challenge na małpki i my te, temu challenge'u nie sprostamy, to wam w nagrodę damy kluczyki na Steama. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach, czy takie coś reflektujecie na taką wymianę. Oczywiście będziecie wymienieni z, z niku na naszym kanale. A takie challenge, myślę, fajna sprawa by była, żeby sobie porobić, bo my teraz gramy, na razie tych małpek się uczymy. Natomiast wiecie, no prawda jest taka, że już chyba nic nie kupimy. Prawda jest taka, że byłoby fajnie porobić jakieś inne ciekawe rzeczy. Dobra, ostatnia tura. Dobra, czyli jednak nasz snajper robi robotę. Okej, udało się. Także temat dla Was na najbliższy czas jest taki, bo idą wakacje i będziemy mogli sobie na razem spokojnie pograć. Wreszcie Dawid będzie miał dla Was czas w małpkach. Umówmy się tak, że wymyślacie nam challenge w małpkach, jaki to ma być level, jaką małpkę, jakie małpki możemy brać, na jakim etapie, czy tam to będzie easy, czy średnie, czy na hardzie. I my musimy temu podołać. Jeżeli temu nie podołamy, to dlatego, co ten challenge wymyślił i być może jeszcze dla jakichś innych użytkowników, rozdamy jakieś losowe kluczyki na Steama, na jakieś gierki. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach. Ja się na dzisiaj w tym króciutkim odcinku pożegnam z wami. Do zobaczenia i do następnego razu.